Długi weekend ze skokami narciarskimi trwa. Za nami kwalifikacje w Zakopanem. Lider Pucharu Świata Kamil Stoch odpoczywał, pozostali wręcz przeciwnie. W niedzielnym konkursie zobaczymy 11 Polaków.
Kwalifikacji nie przebrnął jedynie Bartłomiej Kłusek. Wygrał Michael Hayboeck, ale najszczęśliwszym człowiekiem na skoczni był Jan Ziobro, który podczas wczorajszego konkursu w Wiśle został ojcem.
Córka jest, wiadomo, bardzo ważna, ale tutaj muszę też skakać, bo nie skaczę tylko dla siebie, ale dla rodziny, dla kibiców.
Olimpijski skład na Soczi poznamy w niedzielę. Na razie znamy ten na jutrzejszy konkurs drużynowy. Wystąpią w nim Ziobro i Stoch oraz Dawid Kubacki i Klemens Murańka.
Po Wiśle czas na Zakopane. Trwa długi polski weekend z zawodami Pucharu Świata w skokach narciarskich. Na dzień dobry ze stolicą polskich Tatr kwalifikacje do niedzielnego konkursu indywidualnego, przez które przebrnęło aż 11 polskich skoczków. Najlepiej z biało-czerwonych skakał Dawid Kubacki, który zajął 7. miejsce.
Ja walczę o dobre skoki, o to, żebym był z nich zadowolony i to jest dla mnie najważniejsze.
Kamil Stoch i Jan Ziobro nie musieli się kwalifikować. Ten pierwszy nie pojawił się na Wielkiej Krokwi. Ziobro, owszem, 120,5 metra świeżo upieczonego ojca. Podczas konkursu w Wiśle urodziła mu się córka Liliana.
Córka jest, wiadomo, bardzo ważna, ale tutaj muszę też skakać, bo nie skaczę tylko dla siebie, ale dla rodziny, dla kibiców.
Kwalifikacje wygrał Michael Hayboeck. Austriak poszybował 128 metrów. Dla polskich skoczków była to także selekcja do ostatniego przed igrzyskami konkursu drużynowego. Wybrańcy Łukasza Kruczka to Klemens Murańka, Jan Ziobro, Dawid Kubacki i Kamil Stoch.
Jest to dla nas ostatni moment sprawdzenia trochę innego układu drużynowego i zobaczymy, jak to wszystko jutro wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, bo skaczą, tak jak powiedziałeś, równo.
Konkurs drużynowy w sobotę w TVP Sport HD. Transmisja od 16:45, od 17:05 także w Jedynce.